Cześć, to Snafi, witam na moim kanale. Dzisiaj jednak nie będzie o Manchesterze United, a będzie o reprezentacji Polski i meczu z Wyspami Owczymi. Ale jeśli ktoś tu jest nowy na tym kanale, jeśli trafi tutaj przypadkowo, yy, oświadczam, że głównie ten kanał jest o Manchesterze United, więc jeśli ktoś nie mógł takiego kanału znaleźć, a teraz tutaj trafił, serdecznie zapraszam. Również jeśli ktoś się interesuje ligą angielską, ale nie może się zdecydować na jakąś drużynę, może również tutaj yy, coś dla siebie znajdzie. Także co? trzy, dwa, jeden, zaczynamy! A więc odbył się ten mecz, ten pierwszy mecz nowego selekcjonera. Ja tutaj, jak wiecie, no nie chcę jakieś w szczegóły się bawić, nie jestem ekspertem, dziennikarzem, jestem zwykłym kibicem, który oglądał mecz reprezentacji Polski z Wyspami Owczymi. I co ten zwykły kibic taki jak ja mógł zobaczyć? No ja zobaczyłem przede wszystkim co? Dużo, yy, yy, może nie tak dużo, no ale widziałem jakieś zmiany, tak? Widziałem trochę nowych twarzy, yy, trochę, trochę odkurzonych twarzy, takich jak Śliż, yy, czyli no tacy, tacy, którzy nie dostali zbyt wiele szans u Fernando Santosa. Był debiutant Dziczek, był debiutant Peda, którego wielu ekspertów chwali. No ja mówię, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, czyli nie chwalmy go przed końcem eliminacji. No ale jak na razie no źle nie wyglądał, no ale pamiętajmy, na, ja, na jakim on, na jakim on, yy, może nie on, ale prze, na jakim poziomie grają zawodnicy, z którymi wczoraj się mierzył, więc no yy, Wyspy Owcze, które grały twardo, no ale pamiętajmy, że to nie są zawodowcy, to są półamatorzy, yy, więc to może pasować do poziomu, nie wiem, no jego Serie C, no. Yy, myślę, że taki mecz na przykład z Czechami już by nam coś o nim powiedział. Yy, natomiast yy, mecz z Wyspami Owczymi, czy mecz z Mołdawią, to, to, to raczej nie będzie dość wymierne. Chociaż z drugiej strony zgadzam się z tym, że to najlepiej, najlepiej, jeśli wprowadzić jakiegoś młodego, najlepiej wprowadzić w takim meczu, żeby się nie spalił. A myślę, że w takim meczu jak Wyspy Owcze, no wiecie, no to jest dobra okazja, żeby się przetrzeć, żeby się zapoznać z tą drużyną, żeby zapoznać się ze stylem gry. Chociaż <clears throat> to tak dużo powiedziane ze stylem gry, nie? Tak naprawdę, bo Czy wczoraj był jakiś taki konkretny styl gry? No nie wiem, no. Dużo, dużo, dużo graliśmy, dużo, dużo graliśmy niby piłką, dużo tych piłek wymieniała reprezentacja Polski, no ale no niewiele z tego wychodziło, to mało grania do przodu. Było podobnie zresztą jak w niektórych meczach Manchester United. Mało tego grania do przodu. Mało zagra-, zagro-, za-, zagrożeń dla bramkarza drużyny przeciwnej. Za, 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 za dużo graliśmy naszym bramkarzem, bym powiedział, no Wojtkiem Szczęsnym, a za mało te piłki do przodu pchaliśmy. Za mało, za mało było jakiegoś ryzyka podjęcia, próby jeden na jeden gry. Każdy się, każdy, każdy jakoś takie miał obawę, żeby piłki nie stracić. Yy, jakby, i każdy tą piłkę szanował, żeby jak najdłużej ją utrzymać przy sobie. No dla oka to nie było, wiecie, no coś porywającego, przepraszam, coś porywającego. I no, no cóż, szału nie było, ale przynajmniej są punkty. No to, to patrząc na wynik wczorajszy w meczu Albania-Czechy, w którym Albania wygrała trzy do zera, no ten wynik dla nas jest idealny. Także no wszystko wciąż jest w rękach reprezentacji Polski. No ale jeśli chodzi o sam styl gry, no to chyba musimy pewnie jeszcze poczekać. No nie zapominajmy, że był pierwszy mecz nowego selekcjonera. I no i wiecie, co, co on tam miał tego czasu? Tyle co nic na to, żeby wdrożyć jakieś swoje schematy. No jedyne co mógł wdrożyć, to może jakieś ustawienia przy stałych fragmentach gry i to wszystko. A tak, no to no niewiele można zrobić, yy, wiecie, jak się nie ma za zbyt wielu treningów, tak? Co oni tam, niedziela, poniedziałek, wtorek już lecieli na Wyspy Owcze. Yy, to, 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 to nie ma co, nie ma co po prostu. To, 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 jeśli ktoś spodziewał się wielkich fajerwerków, no to, to może być zawiedziony, no ale ktoś racjonalny będzie wiedział, kto ra-, racjonalnie myślący, no wie, że no, no nie da się nic zrobić, yy, yy, wiecie, no tak naprawdę jakieś dwa treningi może, które by mogły być pełne. I dwa treningi może były pełne, no to co tam można zrobić? Mówię, można jedynie jakieś stałe fragmenty spróbować, coś omówić i, i to wszystko, nie? I to wszystko. Także, no, ja, jeśli chodzi o naszą grę, tak ogólnie rzecz biorąc, no nie było porywające, no ale też nie popełniliśmy jakichś tam błędów. Yy, No Matej Cash trochę słabo wyglądał, tak, no żeby, żeby nie mówić bardzo słabo, no ale do, dość słabo wyglądał nawet na tle właśnie tych Wysp Owczych. Nie wiem dlaczego, bo tutaj sobie radzi nie z takimi kozakami w Aston Villi, jak gra. A tutaj przyjeżdża na reprezentację, no i gra dwa, trzy poziomy, bym powiedział, niżej, no, niż powinien grać. I nie wiem, nie wiem czym to jest spowodowane, ale no, no wczoraj fatalnie wyglądał, nic do przodu nie dawał, z tyłu dawał się, dawał się przepychać półamatorom. No nie wiem, nie wiem. Także no, Frankowski dużo lepiej wyglądał z lewej strony. Dużo lepiej wyglądał, dużo bardziej był groźny. Yy, tylko no, mówię, no, zgrania to tam aż takiego nie było widać, no bo to jednak yy, ostatnimi czasy Frankowski nie grał przez jakieś kontuzje. No mówię, środek pola całkiem nowy z Dziczkiem i Śliszem. Także no, oni tam też pewnie jeszcze nie do końca byli zgrani, nie do końca wiedzieli, kiedy mają podchodzić do pressingu. No i tak, wiecie, dla y, prawdziwego kibica, no pewnie liczą się te trzy punkty też. Y, dla postronnego kibica, y, któremu jest to obojętne, mówi, co to za paździerz leci w telewizji, co to jest za paździerz, o co tu chodzi w ogóle. E, także wiecie, no to, to, to różnie można na to patrzeć, no, kibice zwykle jeszcze na to wszystko sercem patrzą, tak? I no mówię, to na pewno są ważne trzy punkty, no. Bo co, co z tego, gdybyśmy zagrali naprawdę fajnie, fajne akcje przeprowadzali i byśmy zremisowali dwa dwa. Gdybyśmy zremisowali dwa dwa, a tu by Czechy, tak jak, jak przegrały, tak przegrały z tą Albanią i wtedy byśmy sobie pluli, pluli w brodę, można było to przepchać, wygrać i dalej się liczyć w rozgrywkach na euro. A wiem, że nieraz tak się mówi, no łatwo, a to odpuścić to euro może, tak niektórzy mówią, zbudujmy drużynę, ale z drugiej strony wiecie, no, przyjdzie euro po sąsiedzku w Niemczech, no i co, będziesz się patrzył w ten telewizor i będziesz oglądał tylko i wyłącznie inne reprezentacje. A tak zawsze są te emocje jakieś, nieważne czy wyjdą z grupy, czy nie wyjdą, no ale zawsze te przynajmniej trzy mecze gwarantowane są, nie? Zawsze te trzy mecze, zawsze człowiek się jakoś ekscytuje przed tym pierwszym meczem, w drugim meczu wszystko, no to to już się spinamy wszyscy, no a trzeci na luziku, nie? Tak najczęściej bywało, nie? Ale też nie zawsze, tak? Bo pamiętajmy przecież o, o, o drużynie Adama Nawałki, gdzie tam coś się wszystko, wszystko działo, wszystkie emocje były aż do końca, do ćwierćfinału i mógł być nawet półfinał. No i tam się to oglądało naprawdę fajnie, super, tak? Może trochę mniej za Czesława Michniewicza, no ale też jakoś z tej grupy wyszli, tak?
Już nieważne w jakim stylu, no ale wyszli, no. Chociaż ten mecz z Argentyną to już był taki mecz trochę, no, no śmiechu wart, prawda? No śmiechu wart, bo tam to już mieliśmy po pierwsze dużego farta, a po drugie Argentyna mocno, mocno zdjęła nogę z gazu, żeby ukarać Meksyk. Także no nie oszukujmy się, nie czarujmy się, że tam, że tam mieliśmy wpływ na, na mecz, na, na wynik meczu. Jedynie kto tam miał wpływ jakikolwiek na, na ten wynik, to był Wojciech Szczęsny, który obronił karnego. A tak, to reszta drużyny tam wtedy nie miała wpływu. Ale wracając do meczu z Wyspami Owczymi. Yy... Czy atak wyglądał lepiej, czy gorzej bez Roberta Lewandowskiego? Nie wiem, yy, bo grał Milik. Bo grał Milik... Yy... No dla mnie to Milik no, no nie nadaje się, no, do reprezentacji on się nie nadaje. Może on, może on tam coś kopie w tym Juventusie, ale w tym momencie to się nie nadaje, jakby jeszcze młodszy, coś tam, coś tam grał, coś tam strzelał, yy, zgrywał się z Robertem Lewandowskim, miał tam jakieś, mieli tam jakieś wspólnie fajne akcje. W tym momencie no, ten człowiek jest dla mnie out. No out jest dla mnie ten człowiek, bo wchodzi taki buksa na boisko i, i stwarza sobie sytuację, znajduje się w polu karnym, strzela z głowy, jest bramka. Milik potrzebuje dziesięć takich sytuacji, żeby w ogóle dojść do takiej sytuacji. Później drugie dziesięć, żeby trafić w bramkę, a trzecie dziesięć, żeby w ogóle strzelić gola, no. Także no, to jest trochę irytuje, no irytuje. Miał taką fajną sytuację w, me- w meczu i, i zabrakło tam centymetrów, milimetrów, minął się z tą piłką. No wiecie, no, no naprawdę irytuje, no bo gdyby to była sytuacja naprawdę na wagę awansu i on się mija, no to wszyscy byliby wściekli i prali czym popadnie w ten telewizor, tak? Także no, no nie, nie, no lepiej to wyglądało z Buksą, czy też z Buksą i Świderskim jak wczoraj. Może Świderski jakiegoś super wielkiego meczu nie zagrał, ale był aktywny, dobrze presował. No znajdował się w tych sytuacjach. Raz taką fajną sytuację wypuścił mu tam piłkę prostopadłą yy, Przemysław Frankowski, markując strzał. No tylko trochę się w tym nie zorientował yy, Świderski. Yy, no jego błąd, ale no to mogło być coś fajnego. Ale ogólnie rzecz biorąc był bardzo aktywny, tak? Świderski był bardzo aktywny. No i z tym Buksą całkiem to nieźle wyglądało. Jakby to wyglądało z Robertem Lewandowskim, nie wiem, no bo nie grał, tak? No, czy, czy, czy ściągałby na, na siebie większą liczbę obrońców i inni mieliby więcej miejsca, yy, czy może, nie wiem, może by na przykład był hamulcowym i może by te akcje zwalniał, jak już, już to miał w swoim zwyczaju we wcześniejszych meczach, zamiast przejść do przodu zwalniał, yy, próbował tam czegoś innego, cofał do tyłu, tracił te piłki czasami.
No, no różnie to mogło być, a może by odżył pod nowym trenerem, może pod, pod nowym trenerem odżył i, i grałby jak za czasów na przykład Adama Nawałki, tak? Czy nawet Paulo Sousy. Yy, mo, może by tak było, no, trudno nam powiedzieć i omawiać zawodnika, który nie grał. Natomiast czy gra bez niego wyglądała gorzej? Patrząc na ostatnie mecze reprezentacji Polski, gorzej nie wyglądało. Gorzej to nie wyglądało. Yy, chociaż jak mówię, zbyt mało strzałów było celnych na bramkę rywali. Zbyt mało celnych strzałów było. Powinno być dużo, dużo więcej. Powinniśmy sobie stwarzać dużo więcej sytuacji, no ale jak mówię, no po pierwsze, no nie było tego zgrania jeszcze tak widać. Widać, że się tak aż do końca nie rozumieli na tym boisku i no, no nie wszyscy czytali szybkie myślenie Piotra Zielińskiego, który notabene wczoraj no całkiem nieźle wyglądał, całkiem nieźle dyrygował środkiem, środkiem zespołu. I no, no myślę, myślę, że miał w sobie wczoraj dużo pewności siebie, dużo chęci. No ale mówię, no chyba też nie, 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 nie wszyscy potrafili się w tym zorientować. Nie wszyscy pokazywali się do gry, nie wszyscy wychodzili na, na wolne pole. Wiecie, czasem trzeba poka- pokazać jakiś drobny ruch, który, który później dojrzy rozgrywający, no i tam tą piłkę pośle, tak? No jeśli każdy się gdzieś tam chowa, ma, e, jakiś prowadzi mm, truchtobieg tylko i wyłącznie, no to, to wiecie, no, no tak to czasem później wygląda. Zważywszy, podkreślę jeszcze raz, to były tylko i wyłącznie Wyspy Owcze. Więc no mówię, no ten mecz nie był jakieś ochy i achy tej naszej reprezentacji, ale przynajmniej kilku debiutantów zagrało. Myślę, myślę, że ci debiutanci nie zawiedli, że swoje zadanie e, ogólnie wykonali. Wykonali swoje zadania taktyczne, jakie im przydzielił Michał Probierz. I, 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 i naprawdę, no, pewnie, pewnie dajmy więcej szans Patrykowi Dziczkowi i, i Bartkowi Śliszowi na, na, na tym środku. Pewnie dajmy więcej szans Patrykowi Pedzie w grze. No i zobaczymy, tak? No po jednym meczu, jak mówię, ciężko powiedzieć coś, zważywszy jaki to był przeciwnik. I chociaż no, przeciwnik dawał radę, naprawdę dawał radę i, i wiemy, że tam się ciężko gra, ale przecież on również, również i w Warszawie, jak byli u nas, też dawali radę oni, więc no nie są tacy słabi, ale mimo wszystko, patrząc na papierze, to gdzie grają nasi zawodnicy, na jakim poziomie, z jakimi drużynami się mierzą na co dzień, no powinniśmy no tam spokojnie, tak, to grać, spokojnie to wygrać.
No i cóż, no, może aż tak wiele sytuacji groźnych Wyspy Owcze nie stworzyły, ale my również nie stworzyliśmy zbyt wielu groźnych sytuacji. I powtórzę się po raz enty, no za mało było tego, za mało strzałów. Myślę, że powinno być też więcej prób strzałów z daleka, zza linii pola karnego. Było, bo naprawdę w pierwszej połowie było tego bardzo mało. W drugiej też jakiejś rewelacji pod tym względem nie było. Niekoniecznie trzeba robić Brazylianę jakąś i tiki-takę wchodzić do bramki z piłką. Czasem można fajnie przymierzyć zza pola karnego, jak zrobił to Sebastian Szymański. Ładnie uderzył, nie na siłę, technicznie. Brameczka była, tak? I była brameczka. Czasem tak można, tak? Yy, no ale trzeba próbować, trzeba próbować przecież. No trzeba, przecież jest sporo zawodników, którzy mają możliwość yy, oddania strzału zza pola karnego. To są w końcu przecież reprezentanci Polski, tak? To nie są reprezentanci, yy, wiecie, no, czwartoligowej drużyny jakiejś. Nie jest to drużyna San Marino przecież, tylko to są reprezentanci Polski, no. I oni, no, no mają tą nogę jakoś ułożoną, no i powinni, powinni próbować, tak? Ja nie wiem, nie wiem jakie były założenia przed meczem, ale no wydaje mi się, że ten trener im nie zabraniał strzelać na bramkę i, i nie mieli zakazane strzałów, strzelanie na bramkę, nie? Nie mieli zakazane oddawanie strzałów na bramkę przeciwnika. Dlatego no nie wiem. No nie wiem, ale powtarzam, ja jestem tylko zwykłym kibicem, tak samo jak komentuję e, sytuacje pomeczowe w Manchesterze United, co się dzieje, jak ja widziałem te mecze wszystkie, te wszystkie sytuacje, to wszystko, co się działo na boisku. Tak samo teraz staram się to powiedzieć o reprezentacji Polski. No mówię, nie jestem dziennikarzem, nie jestem żadnym ekspertem, jestem zwykłym kibicem. No i ja to wczoraj na swoim telewizorze tak właśnie widziałem. Nie widziałem wielkiej gry, ale za to na koniec widziałem trzy punkty. Co mnie oczywiście cieszy, że mamy te trzy punkty, tak? Zważywszy, jak już podkreślałem wcześniej, reprezentacja Czech przegrała swój mecz. Także no punkty są ważne, myślę. Na pewno były bardzo ważne dla, dla trenera, ale też na pewno będzie wiele, wiele do poprawy i no mam nadzieję, że jeśli podobny skład wyjdzie na Mołdawię, będzie ta gra wyglądała dużo, dużo lepiej. Po pierwsze, że będziemy grali u siebie, po drugie, że będziemy grali na naturalnej murawie, a po trzecie, że będzie wsparcie kibiców i oby te wsparcie kibiców ich nie spaliło, oby tych zawodników nie spaliło, oby więcej czasu dostał na grę na przykład Marchwiński.
a nie tylko te parę minut. I zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Obyśmy wyszli bez Milika, a na przykład z Buksą i Świderskim na mecz z Mołdawią, z dwoma napastnikami. Nie ma czego bronić. Gramy u siebie, gramy z Mołdawią. Trzeba ten mecz wygrać. Trzeba strzelić jak najwięcej bramek. I byliśmy dwoma napastnikami, no ale cóż, ja nie jestem selekcjonerem, mi nikt za to nie płaci, ja tylko sobie mogę gdybać, a sobie taki skład mogę wystawiać co najwyżej w Football Managerze. Ale mówię, mówię życzeniowo, co bym chciał ja i co by pewnie chciało większość kibiców. Chociaż głównie mówię za siebie. Głównie mogę za siebie, bo każdy może myśleć inaczej i mówić inaczej, tak? Także ogólnie rzecz biorąc, fajnie, że było kilku debiutantów, fajnie, że mieli szansę zagrać, że nie popełnili jakichś tam błędów. Dobrze, dob-, dobrze tam mówię, do, dobrze, że Frankowski dostał jakąś tam swoją szansę no, no, w dłuższym wymiarze, pobiegał, pokazał, że umie, że potrafi nawet w reprezentacji grać tak jak w Lens, że jest pożyteczny na tej lewej, na, na tym, na tej lewej flance, na tym lewym wahadle, że potrafi siać zagrożenie. Wiem, że to były tylko Wyspy Owcze, po raz kolejny powtórzę. No ale na, na takim tle trzeba się jakoś pokazać, bo za poprzedniego selekcjonera niekoniecznie nawet na takim tle się pokazywaliśmy. Nie wiem, czy to była wina wtedy, czy podejścia psychicznego reprezentantów, czy trenera, który nie rozmawiał z zawodnikami, czy coś jeszcze. No nie wiem, nie wiem. W każdym razie, no teraz na pewno to gorzej nie wyglądało, a bym powiedział, no lepiej trochę, bo po pierwsze wygraliśmy, strzeliliśmy bramki na wyjeździe, co w meczu z Mołdawią nie było takie oczywiste i ten mecz przegraliśmy. No a po drugie było kilka nowych twarzy, było trochę świeżego powiewu. Zobaczymy, na jak długo ten świeży powiew wystarczy, na jak długo wy, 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 wystarczy to nowe spojrzenie, ta nowa miotła. No oby jak najdłużej, oby przynajmniej tak jak za kadencji Adama Nawałki to wszystko wyglądało. No i cóż, no nie chcę przedłużać, bo im dłużej będzie, tym będzie więcej osób się pewnie wyłączało, bo zanudzał, więc e, jeśli wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz. Trzymajcie się, na razie, hej!